Przyjechałem dzisiaj do lasu <clears throat> na takie tereny rykowiskowe, zobaczyć, co się dzieje. Byczki już pozajmowały mety. Trochę rano pograły, ale wszystko było pochowane po bagnach, po krzakach. Także nic nie udało się zgrać. Wszedłem na las, taki gęściejszy. Jest tutaj taka duża chmara łań. Tutaj też się zawsze coś dzieje, ale jeszcze jest cisza. Natomiast coś tam mi się w oczach zaświeciło. Jest pierwsza rykowiskowa zdobycz. Zrzucik od jakiegoś młodego byczka. Dziesiątaczek. Taki oto. Także pierwsza pamiątka z rykowiska 2020. Także byczki trochę z rana pograły, ale dosłownie z pół godziny tylko przy świcie. Teraz już cisza. Ale myślę, że z dnia na dzień będzie coraz lepiej. Pozdrawiam.